Siemanko drodzy widzowie, witam was już w drugim odcinku Drogi do Meley. No i jak widzicie na samym początku, wszystkie postacie na przebitkach otwierają sobie brązowe okejki. Taki zabieg umożliwi mi szybkie wbicie dziesiątego levela, co tak naprawdę pozwoli na dwie rzeczy. No bo po pierwsze, na wybranie sobie już skilli na każdej postaci, no a po drugie, jeszcze ważniejsze, umożliwi mi to bardzo swobodne korzystanie z teleportera w M jeden, co tak naprawdę zaoszczędzi mi bardzo długą drogę do lochu, no bo nie będę musiał biec przez M dwa, y, przez pustynię później całą, tylko tak naprawdę tepnę się na wężowe pole i już będę w lochu pająków V jeden, co tak naprawdę oszczędzi mi ładne pięć dziesięć minut na każdej postaci, także myślę, że warto. Po załatwieniu sprawy z korami przeskakujemy sobie na jednego z moich słupów level pięćdziesiąty, których używałem do odbierania misji codziennych na kory, jak tutaj widać. Na nich mam dość sporo zmianek, dlatego będę je wrzucał w zbrojkę dla ninży. Pierwsza zmianka nic. No i cóż, na drugiej zmiance siadło nam trzydzieści wartość ataku, dziesięć błyski, dziesięć ogień. No i ta zbrojka jest taka trochę do wszystkiego, do niczego, ale postanowiłem ją zostawić, ponieważ się przyda. W czasie nagrywania tych fragmentów na serwerze Polska miał miejsce event, w czasie którego z metinów dropiły rady pustelnika, dlatego postanowiłem oczywiście również wziąć w nim udział, no i spróbować swoich sił w M jeden tą postacią. No to co, znaleźliśmy pierwszego metka, jest to metin walki, jak tutaj widać, wszystko walimy w zrękę, wrzucamy sobie pierwszy bieg i walimy w metka na testa, żeby zobaczyć, jak szybko on będzie spływał. Yy, No cóż, tak jak tutaj widać, metek spływa mega, mega dobrze, nie ma tutaj z nim najmniejszego problemu, no ale zobaczymy, jak to wszystko będzie z dropem. Metin leży, pokazujemy drop, no niestety pusto. Jest jedynie księga umiejętności, ale to tamten. Metin cierpienia, drugi metek, lecimy w niego, spływa jeszcze szybciej ze względu na niższy level, nie ma problemu. Ale tutaj przypomniałem sobie, że trzeba by było może rękawiczkę wykupić na te metki, no i wchodzę w Isa, kupuję rękawiczkę, no jak już rękawiczkę, no to od razu na czas trwania Nazara również pedek, no bo to mnie nie unik-, tego nie ominę w żaden sposób, nie ma innego wyjścia, wiadomo, że trzeba. Po relogu kontynuujemy walenie metka, no i kolejny metek pusty, jedziemy dalej. Jest metek wielkanocny, tak zwane jajko. No ale tutaj się leciutko chyba przeliczyłem, ponieważ jak wyskoczyły te bossy, no to jest koniec, ninja nie daje rady. Lecę w kolejny metin bitwy, tutaj również puściutko, szukamy przede wszystkim rad, tak? Nas te książki nie interesują, bo tam E Q mamy, hajsik na razie mamy. Najważniejsze są rady, żeby podbustować przede wszystkim na początku dowodzenie.
No, kolejny metek pusty, teraz metin bitwy, schodzi puściutko, nic nie ma, nic nie ma, no nie farci się. Kolejny metek, zbijany w miarę szybko, ok, zbity, jedynie co leci exp. Kolejna próba z jajkiem wielkanocnym, totalna, totalna padaka, ok, teraz metek dwudziesty level. No dalej nic, zupełnie nic, jedynie te książki, nic więcej. No ale nie poddajemy się, walczymy, aż do czasu, gdy nie przypomniało mi się, że trzeba odebrać skille w M jeden. No to podbiłem do M jeden, wybieramy sobie fajnie daggera. No i zaczynamy przygotowanie już do V-ki, ponieważ widzę, że z tego me-, z tego eventu już nic nie będzie. No i trudno, miksujemy sobie po kolei górę kostiumu i dół. Tutaj ten set kostiumów, co należy zauważyć, ma również, e, opcję, mm, bonusu kostiumowego, tak, czyli, e, w tym przypadku zwiększenie P D, które zdobywamy, także no to będzie dla mnie po prostu kostium idealny, ponieważ no tutaj zależy, żeby w czasie wyekspienia Nazara, e, w czasie trwania Nazara wyekspić odpowiedni level. Kręcimy sobie, nic na razie fajnego nie wchodzi, ale no na spokojnie, na spokojnie, czasem tych zmianek trzeba troszeczkę poświęcić, no niestety. Na razie oczywiście miksujemy w obu częściach kostiumu po piętnaście ogień, ponieważ do siedem pięć będziemy lecieli w V C i to niestety tutaj nie chcę za bardzo wchodzić, nie chcę współpracować, ale to na spokojnie.
All you did was use me round and round we go, we go. Baby, baby, now I'm trying to forget you. Baby, I know everything that was about you.
No to co, skoro obie części kostiumu mają już przy-, wbite piętnaście na ogień, no to teraz kupujemy sobie już tylko potki, mamy już kupione raki, no i szykujemy się bezpośrednio na fałkę. Przenosimy się pięknie na wężowe pole, no i zapraszam Was na małego timelapsa z podróży do V trzy. Zapraszam, jeżeli ktoś nie zna drogi, no to proszę oglądać, jeżeli ktoś ją zna, no to nie ma już chyba większego sensu, chyba że chcecie mi bardzo w tym potowarzyszyć, mi będzie bardzo miło. Także ja zabieram się do V-ki, a tutaj Wy macie to przyspieszone na timelapsie. Zapraszam serdecznie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, pa pa.